Ej, no czekajcie na mnie! Powiedz, Wojtek, jak się czujesz po tym incydencie?
Padaj chuju.
To się nagrywa? Ja pokażę innym chuliganom. Ja pokażę innym chuliganom.
Zostaw mnie, Wojtek.
Ja pokażę innym chuliganom.
Ej, zostaw mnie.
Nie, we mnie. Bo ja go też wkurzyłem. Powiedziałem, że pokażę innym chuliganom. Rzuć we mnie, odkupisz telefon i dostaniesz w ryj.
Nagrywać.
Ja nie nagrywam, ja tylko trzymam kamerę. No nie będę pokazywał chuliganom, poza tym nie nagrywam, zobacz.
Nagrywać.
Nie nagrywam.
Co ci w głowie? Kawał studzienki.
Jak ten żul. Surowo mam.
Weź się!
Ja mam to nagrane.
No nie rzucaj we mnie!
Surowo.
Nie, ciebie nie.
Ale to jest surowe.
Dlaczego nie rzucam?
Ale to jest za surowe.
Przestań nagrywać.
Ale to jest za surowe.
Przestań nagrywać.
Dobra, surowe Anglo.
Przestań, już i tak źle.
Dobrze, za surowe. Umówmy się tak, surowo.
Dobra, przestań, no.
Dobra.